Kolejny głos w dyskusji zabierze pan Marcin Wilk. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, dziękuję, Szanowni Państwo. Ja bym chciał tylko komentarz i chciałbym tak naprawdę parę takich refleksji moich, jeśli chodzi o te ostatnie wydarzenia, szczególnie tydzień temu na sesji nadzwyczajnej zdalnej. Szanowni Państwo, słyszymy w telewizji, jak to w niektórych miastach grasują wilki, siejąc postrach wśród mieszkańców. W ostatnich tygodniach zrobiło się głośno we Wronkach, że to radny Marcin Wilk narobił zamieszania medialnego, co w konsekwencji spowodowało zwołanie zdalnej nadzwyczajnej sesji. Na tej sesji zarzucono mi, że wprowadzam jakiś chaos, wykazuję brak jednoznacznego, merytorycznego stanowiska, ponieważ zmieniłem zdanie w sprawie sprzedaży działki gminnej. Na sesję zdalną nadzwyczajną zalogowałem się na czas trwania mojego przemówienia, w którym odniosłem się do uzasadnienia projektu uchwały, po czym się rozłączyłem z wideokonferencji i wylogowałem z programu. Nie wiedząc jeszcze, że zostanie przedłożony wniosek o odwołanie mnie z funkcji przewodniczącego Komisji Kultury. Po pewnym czasie okazało się, że moje opuszczenie zdalnej sesji nie zostało w ogóle zauważone. Proszę zwrócić uwagę, że na początku sesji było 11 okienek, potem jest już okienek 10. Każdy miał swój inicjał oczywiście.
Ale nie powiedział dzisiaj, że
Jeżeli moje okienko zniknęło w 18 minucie, to skąd pojawiło się moje nazwisko w głosowaniu na liście głosujących jako brak oddanego głosu?
Powiedział?
Pracuję zdalnie od kilku miesięcy, prowadząc lekcje z dziećmi i młodzieżą i dokładnie wiem, kiedy się uczeń loguje i kiedy opuszcza spotkanie. Jest to widoczne i mogę to sprawdzić też. No, narodziło mi się wiele pytań co do samej sesji i taka refleksja na koniec. Pierwsze takie pytanie, które się rodzi, no to właśnie brak tego kworum. Brak potwierdzania kworum w trakcie sesji zdalnej. No było na początku i było potem na samym końcu, gdzie był wniosek o moje odwołanie.
Tak naprawdę sesja trwała, radni głosowali nad wprowadzeniem do porządku obrad wniosek o odwołanie mnie, przyjmują porządek obrad, uchylają uchwałę o sprzedaży. A później wyczytałem na portalach społecznościowych, jak to się chwalą, że radny był, a nie oddał głosu, a przecież tak bardzo chciał. Drugie, co mnie bolało, to to, że tak naprawdę nie wiadomo było, kto tak naprawdę głosował, bo nie widzieliśmy twarzy. Oczywiście pan przewodniczący zawsze był, prowadząc sesję. Nie było też, to było zauważane właśnie w tym jedynym okienku pana przewodniczącego, przestrzegania obostrzeń związanych z rozprzestrzenianiem się COVID-19. A z tego co pamiętam, sesja była zwołana po to, aby tego wirusa nie rozprzestrzeniać, by nie narażać siebie nawzajem. I najdziwniejsze to jest to ostatni właśnie ten wniosek o odwołanie mnie z funkcji przewodniczącego, bo z tego co pamiętam i słuchałem wraz z rodziną sesji, wpłynął telefonicznie w dniu sesji, więc tak się zastanawiam, jak tutaj radni mogli się zapoznać z projektem uchwały, jeśli go nie było na platformie. I tak na koniec refleksja, no rozumiem, że moja sprawa, jak mniemam, zostanie gdzieś oddana do organów ścigania. Tylko mam takie pytanie, no, czy można skazać człowieka za subiektywne emocje, które się w nim narodziły? No bo wydaje mi się, że jeżeli tak, to w zasadzie każdy z nas otrzymałby jakiś wyrok skazujący, no może nawet niektórzy dożywocie. Muszę przyznać, że jestem od kilku dni, nawet kilkunastu, wyśmiewany, szykanowany i dyskredytowany, co w zasadzie no, dosyć mocno odbija się na moim dobrym imieniu. Zastanawiam się nad jeszcze jednym. I dla mnie, szanowni państwo, umiejętność przyznania się do błędu nie jest szaleństwem, ale jest dowodem logicznego analizowania faktów. Jest dowodem pokory. Dlatego na koniec słowa mojego patrona mojej szkoły, w której mam przyjemność pracować, Zbigniewa Herberta. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach. Dziękuję.